Związek Miast i Gmin Dorzecza Parsęty realizuje program działania infrastrukturalne na rzecz poprawy stanu środowiska w obiektach użyteczności publicznej na terenie Dorzecza Parsęty, współfinansowany przez Szwajcarię w ramach szwajcarskiego programu współpracy z nowymi krajami członkowskimi Unii Europejskiej.
No, jeżeli chodzi o ten projekt, to jest akurat prawie czterdzieści milionów i o tyle on jest ważny, że tutaj jest taki bardzo wysoki stopień dofinansowania, bo aż osiemdziesiąt pięć procent to jest dotacja, a tylko piętnaście procent wkładu własnego. O tym też mówiliśmy dzisiaj na spotkaniu z panem burmistrzem i z panem starostą, że te inwestycje, odnawialne źródła energii, które, które w tej chwili stosujemy w ramach tego projektu w Dorzeczu Parsęty, tak naprawdę zwracają się po trzech, maksymalnie czterech latach, czyli bardzo szybko.
Trafiliście do funduszy szwajcarskich, do nich droga jest wyboista.
No, myślę, że jako związek pokazujemy swoją skuteczność naprawdę w wielu funduszach, czy to fundusze unijne, ale proszę pamiętać też, że korzystaliśmy z mechanizmów norweskich. Udało nam się jako jedyny projekt tak naprawdę z województwa zachodniopomorskiego, bo nikt inny więcej ze szwajcarskich mechanizmów nie korzysta. Nam jedynym się udało. Myślę, że to też, powiem tak, no, lata doświadczeń. W tym roku mamy dwadzieścia lat, czyli już jesteśmy pełnoletni jako związek, weszliśmy w fazę dorosłości i to doświadczenie procentuje.
Dziś swego rodzaju objazd, rekonesans.
Przed południem mieliśmy spotkanie w Kołobrzegu, gdzie była właśnie krótka konferencja taka informacyjna i taka jakby też trochę inaugura-, inaugurująca ten projekt, bo proszę pamiętać, że umowę podpisaliśmy w styczniu tego roku, dokładnie szesnastego stycznia. A ta inwestycja tutaj, którą dzisiaj Szwajcarzy też chcieli zobaczyć, no żeby oprócz informacji też mogli się przekonać naocznie, że, że już zaczęliśmy, że te prace trwają i że za chwilę będą wydawane pieniądze, bo na tym też każdemu zależy. Chcieliśmy, żeby też zobaczyli, że już coś się dzieje, że coś jest wykonywane i oni też no, podkreślili to, że z tych wszystkich projektów infrastrukturalnych finansowanych z mechanizmów szwajcarskich nasz projekt Dorzecza Parsęty ruszył jako pierwszy. Mamy koniec, zakończyć ten projekt do bodajże trzynastego października dwa tysiące trzynastego roku i rozliczyć. Więc myślę, że tutaj można być zupełnie spokojnym o to, że w tym terminie się zmieścimy i projekt spokojnie zostanie rozliczony.
Ta inwestycja szczecinecka należy do nowatorskich w Polsce.
Jak najbardziej. I tu są zastosowane takie pompy ciepła, które też można powiedzieć są najbardziej efektywne, bo jest to, to są gruntowe pompy ciepła. W związku z tym ta efektywność jest zdecydowanie większa Czyli jest większa niż przy takich pompach powietrze-powietrze. I to jest też takie, myślę, ciekawe doświadczenie, czy poligon doświadczalny. Ja będę sam z zainteresowaniem się temu przyglądał, bo też przyjęliśmy u siebie, żeby w przyszłości móc zastosować podobne rozwiązania w naszej gminie. I myślę, że to nie tylko dla mnie, tylko dla każdego samorządowca yy, powinien być taki poligon doświadczalny. Warto, warto uczyć się na błędach, ewentualnych błędach innych, jeżeli takiekolwiek. Mam nadzieję, że tutaj takich błędów nie było. Ale my na przykład dzisiaj w naszej gminie, do tego też zachęcam wszystkich innych kolegów. Planując budowę czegokolwiek, jakiego, jakiegokolwiek nowego obiektu kubaturowego, projektujemy go już w taki sposób, żeby on był samowystarczalny energetycznie. To znaczy nie tylko pompy ciepła, ale projektujemy i już stosujemy mikroturbiny do produkcji energii elektrycznej, ogniwa fotowoltaiczne czy baterie słoneczne.
Słuchacze Uniwersytetu Trzeciego Wieku wysłuchali kolejnego wykładu. Tym razem seniorzy zapoznali się z przesłankami podnoszenia wieku emerytalnego. Wykład wygłosił profesor Maciej Żukowski. Prelegent przedstawił słuchaczom dane statystyczne pokazujące wydłużanie się czasu życia i co sprawia, że społeczeństwo się starzeje. Wskazał też zależność pomiędzy dzietnością i starzeniem się społeczeństwa oraz wysokością otrzymywanych świadczeń emerytalnych. Klub na obcasach przygotował kolejne spotkanie. Gościem klubowiczek była Hanna Madejska, terapeutka i konsultantka do spraw zdrowia. W czasie spotkania mówiono o metodach oczyszczania organizmów z toksyn i regeneracji organizmu. Była również mowa o tym, co zrobić, aby jedzenie było zarówno przyjemnością, jak i lekarstwem. Spotkanie cieszyło się dużą popularnością. Pytań było wiele, była też możliwość degustacji soków i surówek. Spotkanie zostało ubarwione mini-recitalem akordeonowym w wykonaniu ucznia Szkoły Muzycznej w Szczecinku Michała Wiśniewskiego. Przyroda w poezji i prozie to konkurs recytatorski, który od lat organizowany jest przez Zarząd Miejsko-Gminny Ligi Ochrony Przyrody i Regionalną Dyrekcję Lasów Państwowych. Miłośników żywego słowa nie brakuje, to też konkurs cieszył się dużą popularnością. Niektórzy wykonawcy przygotowali się nie tylko do recytacji, ale stosowali też odpowiedni ubiór i rekwizyty, co nie uszło uwadze jurorów. Recytatorzy zostali nagrodzeni albumami o tematyce leśnej.
Powiat szczecinecki został uhonorowany nagrodą ministra sportu za inwestycje sportowe.
To oczywiście taka przyjemna informacja. Jako jeden, jedyny powiat w Polsce w roku dwa tysiące jedenastym wybudowaliśmy Białego Orlika, czyli lodowisko. Takich przedsięwzięć w roku dwa tysiące jedenastym było sześćdziesiąt dwa w skali kraju, ale samorząd powiatu szczecineckiego jedyny i to właśnie nasz powiat szczecinecki. Uczestnicząc w takiej konferencji w Spale, w Ośrodku Przygotowań Olimpijskich, miałem przyjemność odebrania wyróżnienia związanego z budową, z tym przedsięwzięciem oraz takiego okolicznościowego medalu. Było to podkreślenie tego, co samorząd w obszarze inwestycji sportowych w roku dwa tysiące jedenastym wykonał. To jest właśnie z tym związane, natomiast mogę przy okazji powiedzieć, że niedawno miałem spotkanie z panią minister sportu Joanną Muchą w Wałczu, gdzie rozmawiałem z nią o <clears throat> możliwości pisania boiska lekkoatletycznego, które projektujemy w, przy zespole szkół numer sześć Szczecinek Świątki, na listę inwestycji infrastrukturalnych, sportowych ważnych dla sportu i są szanse, że to boisko zostanie właśnie wpisane na listę Ministerstwa Sportu. Jeżeli zostanie wpisane, to będziemy mieli możliwość dofinansowania tego przedsięwzięcia do pięćdziesięciu procent wartości zadania, zatem to też jest jakaś taka dobra informacja.
A to boisko lekkoatletyczne kiedy mogłoby powstać, kiedy mogłaby ruszyć budowa?
W zasadzie dzisiaj mamy opracowaną koncepcję, jesteśmy w trakcie wyłaniania podmiotu do przygotowania dokumentacji technicznej. To nie jest skomplikowana dokumentacja techniczna, ponieważ te opracowania wszystkie są już przygotowane. Do końca maja powinienem mieć przygotowaną dokumentację techniczną i będę czekał na decyzję pani minister. Decyzję pani minister, jeżeli zostaniemy wpisany na tą listę, to zakładam, że przedsięwzięcie mogłoby się rozpocząć w tym roku budżetowym, jeżeli byłby wykazany montaż, a jeżeli nie, to w maju dwa tysiące trzynastym, tak żeby albo w maju dwa tysiące trzynastym, albo w roku dwa tysiące trzynastym skończyć, albo zahaczyć to na dwa, dwa lata, czyli dwa trzynaście, dwa czternaście, początek dwa czternaście najpóźniej byłoby możliwe, aby to boisko zaczęło funkcjonować przy wspomnianej zespole szkół numer sześć. Cały ten projekt zakłada, że byłoby to boisko czwartej kategorii, spełniające wymogi organizacji imprez regionalnych i ponadregionalnych, jeżeli chodzi o seniorów, a nawet jeżeli chodzi o juniorów, to nawet w obszarze Mistrzostw Polski.
A wracając jeszcze do tego wyróżnienia za inwestycje sportowe, czy to wyróżnienie wiązało się z jakimiś profitami, chociażby finansowymi dla starostwa?
Nie, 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 absolutnie nie. To jest jakby tylko takie no, w, w, okolicznościowe wyróżnienie, które pokazuje te najaktywniejsze samorządy, które podejmują się realizacji inwestycji niekoniecznie przez wszystkich zauważalnych. Ja przyznam, że z tego, co już dzisiaj wiem, prawdopodobnym jest, że ten projekt Orlik, Biały Orlik skończył się w roku dwa tysiące jedenastym, czyli w roku dwa tysiące dwunastym już nie będzie dofinansowania rządowymi środkami finansowymi, a zatem ten, co szybko robi, dwa razy robi. To, że to boisko, ten, to lodowisko jest u nas tu w Szczecinku, na pewno jest właśnie zauważone. Chcę w tym roku może trochę jakby zwiększyć jego możliwość użytkowania, ponieważ już będąc na tej konferencji w Spale rozmawiałem z, z kilkoma firmami, chcemy kupić nowe urządzenie do konserwacji lodowiska, to jest tak zwaną tą rolbę, ale jednocześnie już podjąłem rozmowy na temat możliwości zainstalowania zadaszenia nad lodowiskiem z kilku powodów. Po pierwsze, to zakładam, że jeżeli byłoby zadaszenie, to byłoby to tańsze w eksploatacji, ponieważ stwarza się tam taki określony mikroklimat pod tym dachem. Po drugie, jest lepsze wykorzystanie, ponieważ w porze takiej, czy jeżeli są opady śniegu, czy opady deszczu, to spokojnie można korzystać z tego, z tego obiektu. Myślę, że takie sugestie nawet odbierałem, sygnały, że gdyby było lodowisko zadaszone, to na pewno byłoby lepiej wykorzystane. Zatem podejmuję w tej chwili działania, aby być może takie przedsięwzięcie sfinansować. Koszt takiego zadaszenia, mam w tej chwili już ofertę, to jest około stu dwudziestu tysięcy. Może nam się uda jeszcze pozyskać na to środki finansowe, a zatem chcemy do tego następnego sezonu w tym roku o wiele lepiej się przygotować.
trzy dwa sześć to kod przypisany Szczecinkowi w trzeciej edycji ogólnopolskiego konkursu Zagłosuj na swoje miasto. Wysyłając S M S o tej treści można zadecydować o lokalizacji kolejnego placu zabaw muszkieterów.
I ja właśnie w imieniu Samorządowej Agencji Promocji i Kultury chciałam Państwa bardzo serdecznie zachęcić do wzięcia udziału w trzeciej edycji ogólnopolskiego konkursu Place Zabaw Zagłosuj na swoje miasto, która to, który to konkurs odbywa się w ramach kampanii społecznej Place Zabaw Muszkieterów. W ramach tej edycji w dwóch miejscowościach, na które zostanie oddana największa ilość głosów, Fundacja Muszkieterów ufunduje nowoczesne, kolorowe i przede wszystkim bezpieczne place zabaw.
No i właśnie, co trzeba zrobić, jak trzeba głosować, aby ten plac zabaw tutaj w Szczecinku do Szczecinka trafił?
Akcja już się rozpoczęła. Głosować można do trzydziestego pierwszego maja. Wszyscy sympatycy miasta mogą oddać głos na Szczecinek, wysyłając S M S o treści plac trzysta dwadzieścia sześć pod numer siedemdziesiąt jeden sześćdziesiąt osiem. Dodam może, że głosować mogą osoby pełnoletnie, a więcej informacji na temat tej akcji znajdą Państwo na stronie w w w kropka sapik kropka p l lub na stronie w w w kropka place zabaw kropka muszkieterowie kropka p l.
No to co, zachęcamy mieszkańców Szczecinka, aby Głosowali, głosowali wysyłając S M S.
Ja jeszcze raz zachęcam do wzięcia udziału w akcji. Koszt es em es-a to jedynie złotówka plus V A T, także myślę, że warto.
Stowarzyszenie Lokalna Grupa Rybacka Partnerstwo Drawy w Szczecinku prowadzi nabór wniosków o dofinansowanie w ramach środka Rozwój Obszarów Zależnych od Rybactwa w ramach programu operacyjnego Zrównoważony Rozwój Sektora Rybołówstwa i Nadbrzeżnych Obszarów Rybackich.
Ogłosiliśmy z dniem szesnastego kwietnia, podając do publicznej wiadomości informację o naborze wniosków przez Lokalną Grupę Rybacką Partnerstwo Drawy w Szczecinku w ramach programu operacyjnego Ryby dwa tysiące siedem trzynaście Zrównoważony rozwój sektora rybołówstwa i nabrzeżnych obszarów rybackich. Jest to generalnie program poświęcony y, zrównoważonemu rozwoju obszarów y, rybackich, czyli osi szeroko rozumianej osi czwartej. Y, Na co można składać, na co można aplikować w ogłoszonym konkursie? Ogłosiliśmy już czwarty konkurs, czwarty nabór wniosków przez Lokalną Grupę Rybacką i ogłosiliśmy w trzech obszarach wsparcia. Obszar pierwszy dotyczy wzmocnienia konkurencyjności i utrzymania atrakcyjności obszarów zależnych od rybactwa. Tutaj kwota alokacji przeznaczona na ten nabór wynosi dwa miliony dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć tysięcy, z tego na sektor publiczny jest to kwota przeznaczona milion siedemset dziewięćdziesiąt pięć tysięcy i sektor społeczno-gospodarczy milion dwieście tysięcy. I kolejny obszar wsparcia to jest obszar wsparcia w naszym żargonie tutaj grupy rybackiej określany jako dwójka, przeznaczony dla stricte dla rybaków, czyli restrukturyzacja lub reorientacja działalności gospodarczej lub też dywersyfikacja zatrudnienia osób związanych z sektorem rybactwa. I tutaj mamy kwotę przeznaczoną na nabór rzędu czterystu pięćdziesięciu tysięcy i obszar trzeci w ogłoszonym konkursie naboru wniosków to jest szeroko rozumiana ochrona środowiska lub też zachowanie krajobrazu i wartości przyrodniczych obszarów zależnych od rybactwa. Tu jeżeli chodzi o obszar trzeci, mamy przeznaczoną kwotę trzystu trzydziestu pięciu tysięcy z, z zaznaczeniem, że jest to w tym momencie, w tym konkursie kwota przeznaczona dla sektora publicznego.
Kto może składać te, te wnioski?
W zasadzie generalnie w ramach programu Ryby dwa tysiące siedem trzynaście, w ramach tego projektu unijnego aplikować mogą wszyscy. Generalnie tutaj pasmo i skala beneficjentów jest dość szeroka, dość otwarta. Są to osoby fizyczne, są to osoby prawne, jednostki organizacyjne nie posiadające osoby, osobowości prawnej, a którym ustawa przyjmuje, przyznaje taką osobowość, jak też podmioty organizacyjne wyodrębnione w ramach struktury organizacyjnej danej osoby prawnej.
O szczegółach można się dowiedzieć tu u Was w siedzibie waszej grupy.
Tak, proszę Państwa, wszystkich zainteresowanych, wszystkich chętnych, którzy chcą skorzystać, chcą aplikować w ramach programu operacyjnego Ryby dwa tysiące siedem trzynaście, zapraszamy codziennie w godzinach pracy Starostwa Powiatowego, w godzinach pracy Biura Lokalnej Grupy Rybackiej, która mieści się w siedzibie budynku Starostwa Powiatowego w godzinach od siódmej do piętnastej, zaś w czwartki od ósmej do szesnastej.
Jest też czynna nasza strona internetowa w w w kropka l g r kropka szczecinek kropka p l. Wszelkie informacje są dostępne. Jest to konkurs, jak to się mówi, szeroko otwarty z, z, z zaznaczeniem procedur informacji publicznej, czyli wszelkie procedury, wszelkie obostrzenia i zakres, jakby można powiedzieć, doszczegółowienia każdego naboru wniosków, każdej dziedziny objętej wsparciem finansowym musi być otwarty szeroko dla, dla wszystkich zainteresowanych.
Wczoraj po południu na stronie Lasów Państwowych pojawiła się strona, na której można na żywo podglądać życie pary bielików. Podaję adres strony w w w kropka lasy kropka gov kropka p l łamane bielik. Choć sprawa szczególnie dotyczy R D L P w Łodzi z racji lokalizacji gniazda, to sprawa ma charakter ponadregionalny. Na terenie powiatu szczecineckiego gniazduje kilka par bielików, więc warto zapoznać się ze zwyczajami tych królewskich ptaków, które najczęściej podziwiamy tylko z bardzo daleka. W sobotę w hali sportowej w Turowie zostaną rozegrane indywidualne mistrzostwa województwa młodzików i skrzatów w tenisie stołowym.
Chciałbym zaprosić wszystkich miłośników tenisa stołowego, którzy chcą zobaczyć, jak gra młodzież, najlepsza młodzież w województwie, do Turowa, gdzie w najbli- następną niedzielę, dwudziestego pierwszego kwietnia, rozegrane zostaną Mistrzostwa Województwa Zachodniopomorskiego młodzików, to jest grupa wiekowa do klasy szóstej, i skrzatów, to są najmłodsze dzieci grające w tenisa stołowego na pięknej, nowoczesnej sali tamtejszego gimnazjum. Rozpoczęcie zawodów, w którym udział weźmie prawdopodobnie około sześćdziesięciu do siedemdziesięciu młodych adeptów tenisa stołowego, planowane jest na godzinę w pół do jedenastej. Jednocześnie impreza ta będzie rozgrywana nie tylko jako te mistrzostwa województwa, ale jako Wojewódzka Olimpiada Młodzieży i trzeci memoriał Bronisława Pilcha, wieloletniego nauczyciela, współorganizatora zawodów U L K S Żółtnica, który był przez wiele, wiele lat nauczycielem wychowania fizycznego w szkole w Żółtnicy i propagatorem tej dyscypliny sportu. Także zapraszam do Turowa w niedzielę dwudziestego pierwszego na wpół do jedenastej, jeżeli ktoś chce zobaczyć, jak fajnie potrafią, na jakim poziomie potrafią grać już młodzi miłośnicy tenisa stołowego, wśród których są zawodnicy z naszego regionu, przede wszystkim z Żółtnicy, i no, przyznam, że liczę na to, że nie będą tam tradycyjnie, nie byli nigdy statystami, że teraz też jakiś medal zdobędą.
Zaczyna się weekend i prawdopodobnie będzie to ciepły, pierwszy ciepły weekend, a więc warto wyjść z domu i zobaczyć jakieś imprezy sportowe i nie tylko, jakie będą odbywały się w ciągu tych wolnych dni. Ale zacznijmy od dzisiaj, od piątku. Dzisiaj wyjątkowo o godzinie osiemnastej Wielim Szczecinek będzie podejmował drużynę Iskry Białogard. Kto zdo-, kto zdąży jeszcze dzisiaj na ten mecz o osiemnastej, zapraszamy.
I teraz już sobota. W sobotę w Szczecinku motocykliści z Ole Carter Klubu zapraszają do honorowego oddawania krwi. Akcja rozpocznie się o godzinie dziesiątej na Placu Wolności. Również w sobotę zespół szkół numer jeden organizuje Dni Otwarte Szkoły. Natomiast w niedzielę zostanie rozegrany międzynarodowy bieg uliczny Memoriał Winanda Osińskiego. Biegi młodzieżowe rozpoczynają się już od godziny dziewiątej trzydzieści, a bieg główny rozpocznie się o godzinie trzynastej. Finałowe mecze Szczecineckiej Amatorskiej Ligi Piłki Siatkowej zostaną rozegrane w sobotę dwudziestego pierwszego kwietnia w hali sportowej Zespołu Szkół numer dwa przy ulicy pierwszego Maja. Bezpośrednio po zakończeniu ostatniego spotkania, to jest około godziny czternastej, odbędzie się uroczyste podsumowanie ligi oraz wręczenie nagród i wyróżnień. I to już wszystko w aktualnościach, a my teraz czekamy na kolejny komentarz pana Zenka.